Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny z południowych Chin. Czekajcie, przejdę tylko pasami. Przejdę z zebrą na drugą stronę drogi, żeby mnie tylko nie przejechali. Bo widzicie, jak w Chinach się parkuje na pasach i na chodniku. No więc, ale mnie kurczę głowa boli. A, po całym dniu pracy. Dobra, nagram odcinek dla relaksu. Kurde, ale mam twarz czerwoną, no, ale gorąco. Nagram odcinek dla relaksu, co bym się zrelaksował po drodze. No więc dzisiaj w kolejnym już odcinku o kupnie naszego domu w Chinach opowiem Wam od strony finansowej dzisiaj. Trochę więcej szczegółów i sekretów. Omówiłem już w poprzednim odcinku, jaki mamy plan, jeśli chodzi o przeprowadzkę. To sobie obejrzyjcie, jeśli jeszcze nie obejrzeliście. I też jeśli nie obejrzeliście, ile zapłaciliśmy za dom, to też sobie obejrzyjcie dwa odcinki wcześniej film. Podlinkuję Wam tutaj u góry. To sobie kliknijcie, jeśli chcecie. No a dzisiaj właśnie od strony finansowej. Kiedyś tam w komentarzach ktoś napisał, że o, ty to nie wiesz, ile kosztują nieruchomości w Chinach. Ty lepiej wejdź tam na vlogi innych Polaków z Chin, oni tam wiedzą. I w ogóle tutaj ludzie pracują całe życie i nie mogą sobie nawet na wkład własny pozwolić na malutkie mieszkanie w mieście i tak dalej w Chinach, mimo że oboje, mąż i żona pracują, a twoja żona nie pracuje, tylko siedzi w domu i ty tylko pracujesz i masz w ogóle marną pracę. No więc, moi drodzy, dzisiaj będzie sprostowanie tego wszystkiego. No więc tak, jeśli chodzi o od strony finansowej, to jak wiecie, zakup nieruchomości, zakup domu to jest poważna, poważna inwestycja, do której trzeba się przygotowywać latami i nic nie dzieje się w przeciągu 2 czy 3 miesięcy.
Także my, no może nie my, ale ogólnie wszyscy, którzy chcą kupić nieruchomość, dom czy mieszkanie, to nie ma, moi drodzy, innej drogi, tylko ciężka i systematyczna i codzienna praca. I tak my też pracowaliśmy z Xinpei w dużych chińskich miastach, Pekinie, Szanghaju przez ostatnie tam 15 lat. Także ciężka praca, systematyczne oszczędzanie. My oszczędzaliśmy 70% naszego dochodu netto, podczas gdy tutaj inni ludzie sobie chodzili na imprezy, wydawali pieniądze na drogie drinki, latali na wakacje do Tajlandii, na dziewczynki i do Wietnamu, na co? Na podróże łódką po rzece. No i później albo latali sobie do Polski tam co rok czy co 2 lata na wakacje i na święta. Także, moi drodzy, albo ktoś oszczędza i kupuje nieruchomości, albo ktoś nie oszczędza i wydaje pieniądze i nie kupuje nieruchomości, więc życie jest pełne wyborów i nasze życie jest pełne decyzji, także zalecam tylko rozważne decyzje, bo jak wiecie, łatwiej i szybciej i taniej się uczyć na czyichś błędach niż na swoich. Ha, ha, ha. No i tak. Także my do kupna naszego mieszkania, które mamy w Zhanjiang, też się przygotowywaliśmy długo. I teraz do zakupu domu też się przygotowywaliśmy długo, także moi drodzy, ciężka praca codzienna i oszczędzanie dużej części swojego dochodu i co? I podejmowanie mądrych decyzji, jeśli chodzi o inwestowanie oszczędności. Jak będziecie trzymać oszczędności w skarpecie albo na rachunku bankowym, to wam inflacja je pozjada. A więc jeśli chodzi o trzeci punkt, to po systematycznym, to po, nie, jak to było? Po ciężkiej pracy, żeby zarabiać pieniądze, systematyczne oszczędzanie i mądre inwestowanie, moi drodzy. To jest jedyna droga do tego, żeby zgromadzić kwotę, za którą kupicie swoje mieszkanie czy swój dom.
No, także tak to wygląda, słuchajcie. Jeśli jacyś tam Polacy, nie mówię akurat o Polakach, ale to się dotyczy każdej nacji, przepijali swoje życie w latach, jak mieli 20 lat, no to teraz ponoszą tego konsekwencje, gdy mają 40. Ja kończyłem szkoły i studia, i studia podyplomowe, i kursy, nie kursy, certyfikaty, nie certyfikaty, a inni popijali wódeczkę i popijali browarek. Albo wydawali kasę na dziewczynki, albo na hazard, albo przesiadywali w kasynie. No, także moi drodzy, tak to wygląda. A ja pracowałem 7 dni w tygodniu przez 2 lata. Był taki okres. W Pekinie jak mieszkaliśmy, to generalnie <laughs> pracowałem 7 dni w tygodniu, ale takie było to męczące, że już tam po jakimś czasie nie dałem rady. No i także mieszkaliśmy z Xinpei <laughs> w wynajmowanych mieszkaniach takich malutkich w Pekinie i w Szanghaju, żeby zaoszczędzić pieniądze i żeby nie płacić dużo za wynajem. Dojeżdżaliśmy do pracy po 1,5 godziny w jedną stronę, zatłoczonym metrem i autobusem przez długie lata, żeby sobie teraz móc kupić dom na zielonych przedmieściach. Także słuchajcie, samo się nic nie wzięło z niczego. To nie jest tak, że o, kupiliśmy sobie dom w ciągu tam 3 dni, to znaczy no kupiliśmy w ciągu 3 dni, ale żeby móc go kupić w ciągu 3 dni, to trzeba się do tego przygotowywać latami. Sami widzicie, że niektórzy tam budują domy systemem gospodarczym i widzicie, jak długo im to schodzi. No, także tak to wygląda. Także to jest długi, męczący i okraszony bólem proces zarabiania, oszczędzania, mądrego inwestowania. No więc tak to wygląda, moi drodzy. Poza tym są też kwestie negocjacji na rynku nieruchomości. My też mamy doświadczenia trochę, jeśli chodzi o negocjowanie różnych transakcji i różnych tam deali, że tak powiem. Więc to, że nam się to udało zbić Kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy juanów z ceny, no to też nie jest przypadek, tylko to jest konsekwencja tam poprzednich 15-20 lat i zdobywania wiedzy i doświadczenia i umiejętności i popełniania dużej ilości błędów. No więc tak to wygląda. Szybko, wiecie, że szybko pieniędzy się nie zarabia. Pieniądze szybko to się traci. O, znowu pod prąd jeżdżą. O, spotkanie z ciężarówką. Kurczę, jakby An An tu była ze mną, to by zaraz powiedziała, że to niebieska ciężarówka idzie. No, więc tak. No, także od strony finansowej, moi drodzy, teraz w lipcu musimy zapłacić resztę za dom. Zapłaciliśmy na razie 100 tysięcy juanów jako tam zaliczka, czy zadatek, czy jakby taka pierwsza płatność. No i no generalnie tam nie płaćcie nigdy więcej niż 10% ceny nieruchomości, a pozostałą resztę musimy zapłacić w lipcu, także milion, czy 2 miliony, czy 3 miliony juanów, słuchajcie, nie leży sobie tak nikomu na stole albo na rachunku bankowym jako gotówka, tylko takie większe kwoty są, ludzie mają poinwestowane w różne instrumenty finansowe. Ktoś na przykład musi jedno z mieszkań sprzedać, które posiada na wynajem, albo ktoś musi czekać, aż mu się lokaty bankowe skończą i odsetki wpłyną na konto razem z kapitałem, albo ktoś musi sprzedać akcje, które ma na giełdzie, na rachunku maklerskim, które ma, albo musi sprzedać jednostki w funduszach inwestycyjnych w określonym czasie. Także przygotowanie, słuchajcie, kwoty, którą musimy zapłacić za dom, no zajmie jakiś czas, także ja się już przygotowuję od 5-6 miesięcy, odkąd podjęliśmy decyzję o tym, że właśnie nie wracamy do Europy, tylko zostajemy w Chinach, bo mieliśmy tam w Szwecji, do Szwecji się przeprowadzać, do Skandynawii. Myśleliśmy, żeby kupić dom w Szwecji, drewniany dom w lesie.
No, ale tak się złożyło, że widzicie, wojna idzie i sytuacja niepewna. I jeśli w Chinach jesteśmy kimś, to w Skandynawii bylibyśmy nikim i musielibyśmy zaczynać od zera wszystko. Całe życie w wieku 40 lat. A tutaj w Chinach mamy stabilną sytuację finansową. Wszystkie tam papiery i biurokrację pozałatwianą. Ja mam zieloną kartę w Chinach, zezwolenie na pobyt stały, także słuchajcie, wszystko mamy tutaj porobione. Dzieci mają też dokumenty, papiery, więc ciężko było rozpocząć całe życie od początku, więc tak to wygląda. I właśnie odkąd podjęliśmy decyzję o tym, że kupujemy tu, że zostajemy w Chinach, no to zaczęliśmy myśleć o kupnie właśnie domu na przedmieściach. Także to też proces przygotowania takiej większej kwoty pieniędzy wymaga gimnastyki. Trzeba poszukać tu i tam. Dobra, kończę na dzisiaj, bo już dochodzę do domu. Widzicie, drugie piętro. Dobra, do zobaczenia. Do kolejnego odcinka. Kurde, ale gorąco. Pogoda ciepła się robi. Cześć.